Cześć, witam Cię w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dawno tego nie było. Pewnie ktoś zapyta, czego nie było, ale czego nie było? Nie było filmu z MSP. To wpiszemy teraz tutaj Waxon. Zaraz się przekonacie po co. W dzisiejszym odcinku MSP będzie filmik jak pieniądze takie właśnie scarcols zarobić na MSP. Wpiszcie WXXON. Wyskoczy wam Waxon, jeśli go znajdziecie. Może on już w ogóle usunął konto. No. Ale wpiszcie kogoś albo znajdźcie kogoś, kto ma zwierzaki na po prostu MSP. Jeśli nie znajdziecie takiej oryginalnej osoby, na przykład jak Waxon, bo ja chciałam tę osobę znaleźć, bo on miał dużo zwierzaków, ale jak go nie znajdziemy, no to nic. Drugą rzeczą jest wejście w filmy. Znają, a może niektórzy nie, zobaczcie. Wpisujemy sek. Po wpisaniu sek naciskamy tak. Kiedy wpiszecie sek, wyświetlą wam się filmiki, które mają bardzo dużo wyświetleń i bardzo dużo takiego czegoś. No to wtedy je oglądam. Ja teraz wrzucę, jak je obejrzę. Wtedy wam wylatują tutaj takie gwiazdki i musicie ocenić. I oceniamy ją do końca. I naciskamy OK. Mi nie wyskoczyły dlatego pieniążki, bo już ten filmik oglądałam wcześniej, ale weźmy jakiś inny, którego nie oglądałam. Może ten. No i będziemy oglądać. Zobaczcie, wystrzeliło. No i teraz oceniamy do końca. Ok. I zobaczcie, wystrzeliły nam pieniążki i zarobiliśmy już 10 scarcols od razu. Kolejną rzecz jest tak, otwieranie prezencików. To tutaj się zawsze pojawiają na samym początku. I jest też warto stwarzać luki. Zobaczcie. Naciskamy stwórz luk. Nakładamy te oksy. Nakładamy.
Zakładamy na przykład spódnicę. Nazywamy to O, O i potem naciskamy zapisz. I dostajemy takie coś do levela. I kiedy naciskamy przełącz się do oceniania, to też dostajemy do levela punkty. I zobaczcie, już tutaj dostaliśmy takie powiadomienie, jedno, że możemy, warto też wykonywać zadania, ale nie chcę. Warto też grać w takie różne gry. Jeśli chcecie część drugą, napiszcie to w komentarzu. Pa, pa!